Torskiej oraz
Dzisiaj widzimy, odbywa się harcerski start hufca ZHP Wschowa i jest to uroczystość połączona z jubileuszem 30-lecia istnienia 12. Harcerskiej Drużyny Pożarniczej i 15-lecia istnienia 11. Harcerskiej Drużyny Pożarniczej Płomień. Gminny Związek Drużyn Wolsztyn należy do hufca Wschowa, więc Gminny Związek Drużyn to, można powiedzieć, połowa hufca Wschowa w tej chwili.
Między innymi skąd tutaj młodzież przyjechała do nas, z jakich miejscowości?
Poza Wschową to jest Sława, to jest Wolsztyn, Rakoniewice, Przemęt, Stary Widzim i drużyny wolsztyńskie. W każdym roku harcerze spotykają się jak gdyby na takim pierwszym rajdzie, spotkaniu, kiedy wszystkie drużyny rozpoczynają pracę harcerską roczną i kończy się to takim świętem hufca w czerwcu i potem odbywają się obozy harcerskie. Czyli to jest takie wspólne świętowanie tego, że zaczynamy kolejny rok harcerski. Jubileusz 30-lecia 12. Harcerskiej Drużyny Pożarniczej jest to jedna z najstarszych drużyn na naszym terenie. Jej założycielem był druh harcmistrz Sławomir Wieczorek w 1984 roku. Do dzisiaj istnieje, chociaż dzisiaj już istnieje w strukturach szczepu harcerskich drużyn pożarniczych, w którym funkcjonują 4 drużyny. Ale 12 jest najstarszą naszą drużyną i dzisiaj taki piękny 30-letni dorobek świętuje.
Zapewne wiele osób przewinęło się właśnie przez te szczepy, drużyny i tak dalej.
Tak, jak policzyłam samą kadrę drużynowych i przybocznych, którzy pracowali, jest to prawie 40 osób.
Okej.
A do tego, gdybym miała policzyć wszystkie dzieci, które w ciągu 30 lat przewinęły się przez nasze widzimskie drużyny harcerskie, myślę, że byłoby to kilkaset osób. Ważne jest to, że w tej chwili do drużyn harcerskich trafiają dzieci naszych pierwszych harcerzy sprzed 30 lat. I to też jest to zrozumienie rodziców dla naszej pracy i to, że w tej chwili w szczepie jest ponad 90 dzieci, w samym szczepie w Widzimiu, wynika właśnie stąd, że dorośli nasi pierwsi harcerze, nasi rodzice już wiedzą, że harcerstwo jest czymś niezwykle pięknym, ważnym, czymś, co uczy, wychowuje i buduje młodego człowieka i dlatego oddają nam dzieci na wychowanie.
Sroka opiekun druhna harcmistrz Anna Wieczorek.